Siemano, moi drodzy, mam cię dla was odcinek o minerałach. Miałam głęboką nadzieję, że ja sobie po prostu usiądę. 10 minutek cyk tylko podsumuję te wszystkie filmy z tych wszystkich ubiegłych lat na temat minerałów. Podlinkuję na dole playlistę. Um, i, I takie będzie tylko podsumowanko, ale okazało się, że jest odzew z waszej strony gigantyczny. Dziękuję za wszystkie e, komentarze, tak w ogóle. E, I bardzo dużo było pytań, więc na podstawie tych pytań zaczęłam sobie robić listę w moim zeszycie. I na tej karteczce sobie tak wypisywałam po kolei, o czym wam muszę opowiedzieć. I co powinnam wam pokazać, bo najwyraźniej gdzieś to umknęło. I okazało się, że gdybym chciała zrobić jeden film, to on trwałby ze dwie godziny. Więc podzielę to wszystko, tak sobie wykombinowałam w mojej głowie, że podzielę to wszystko na trzy sensowne części i wyjaśnię już całą sprawę od początku do końca. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak, czy, jaka jest w ogóle różnica między zwykłymi podkładami i podkładami mineralnymi, bo zdaje się, że to gdzieś umyka. Opowiem Wam o tym, jak przygotować cerę pod minerały, jaki krem wybrać, jak wybrać kolor, które minerały będą dla Was najlepsze i o tym, jak, jaki pędzel sobie kupić. I myślę, że to będzie właśnie taki dobry nastart. W piątek zapraszam Was na odcinek a propos aplikacji takich minerałów w proszku. I tam wszystkie informacje Wam podam na temat nakładania minerałów, czy macie skórę suchą, czy wrażliwą, czy tłustą, czy mieszaną, czym to najlepiej nakładać, jak to najlepiej nakładać. Nagrywam już zbliżenia od o matko, od tygodni. Każdego dnia rano siadam u siebie i nakładam, żeby Wam wszystko pokazać, jak to powinno wyglądać. Napracowałam się nad tym odcinkiem i mam nadzieję, że on będzie dla Was pomocny. A w niedzielę będzie odcinek podsumowujący, w którym odpowiem jeszcze na kilka Waszych pytań, pokażę Wam, jak sobie radzić z minerałami, które od razu przychodzą w formie kremowej, i jak robić poprawki w ciągu dnia, jak sobie radzić z tymi minerałami, żeby one nie znikały nam z twarzy, i tak dalej. Więc jedziemy z tematem, bo do powiedzenia mam naprawdę bardzo dużo. Zacznijmy od tego, jaka jest różnica między podkładem mineralnym, a Podkładem drogeryjnym, takim tradycyjnym. Przede wszystkim, to nie jest tak, że one się różnią tylko konsystencją, bo wiele osób myśli, że podkład mineralny to jest po prostu podkład w proszku, a podkład drogeryjny to, to jest taka sama wersja, tylko że w płynie. Tymczasem różnica przede wszystkim leży w składzie, bo to, że one mają inną formę, to naprawdę jest tam najmniejsza, najmniejsza sprawa. Jeśli chodzi o ten skład, w takich produktach jak minerały nie znajdziecie żadnych domieszek, czyli to są dosłownie zmielone minerały. Tam nie ma żadnych silikonów, tam nie ma żadnych substancji przedłużających trwałość. Tam nie ma alkoholu, nie ma tam żadnych rzeczy, które mogłyby spowodować, że podkład się cudownie rozprowadza, pięknie się łączy z Waszym kremem, daje się rozprowadzić gąbeczką albo zostaje na 15 godzin i dopiero jak go zmyjecie olejkiem wieczorem to schodzi. To nie są produkty długotrwałe i to nie są produkty, które mogą być długotrwałe, bo one po prostu nie zawierają takich składników. Z drugiej strony, z racji tego, że właśnie tam nie ma żadnych domieszek, one są dużo lepsze dla cery. Ja za Każdym razem mówię, że jeżeli używacie bardzo dobrej pielęgnacji, a i tak macie wrażenie, że Wasza skóra jest na przykład pozapychana albo w kiepskim stanie, to często podkład jest właśnie winowajcą. Ja używam normalnych produktów takich drogeryjnych i perfumeryjnych do makijażu, jakichś bronzerów, róży, cieni do powiek i tak dalej. I nie mam z tym najmniejszego problemu, ale zawsze na twarz nakładam produkty mineralne. I mam takie wrażenie, że po pierwsze one stanowią barierę. A po drugie, moja skóra się z nimi dużo lepiej dogaduje. Ale już nie będziemy się nad tym więcej rozwodzić. Jeżeli chcecie się dowiedzieć trochę na temat tego, czemu minerały są lepsze od zwykłych podkładów, na stronie każdego producenta są takie informacje. To was tam odsyłam. Dzisiaj będziemy rozmawiać bardziej o tych rzeczach, których wam producent nie powie. Najczęściej pojawiające się pytanie z waszej strony to: które minerały wybrać, którą firmę mam kupić, kto, kto robi najlepsze minerały. I to jest pytanie niekoniecznie dobrze zadane, dlatego że nie chodzi o to, która firma jest najlepsza czy najbardziej promowana, czy robi najfajniejsze opakowania, ale która Formuła Wam będzie odpowiadała. Z racji tego, że właśnie zawartość różnych minerałów w tych produktach jest różna, tak jak to właśnie wygląda, i kolory też są różne, to te formulacje będą się sprawdzały u jednych osób bardzo dobrze, u innych osób bardzo kiepsko. Ja, jeżeli mnie dobrze znacie, to wiecie, że używam od wielu lat Anabel Minerals. To są minerały, które mi się najlepiej sprawdzają na mojej skórze i trzymają się najlepiej, i rozprowadzają się najlepiej, i po prostu pięknie wyglądają, i jeszcze nie mają kolory takie właśnie z serii Golden, takie zielonkawe, które. Idealnie z moją oliwkową skórą ym, się stapiają. I teraz y, próbowałam wielu innych marek, i w moim przypadku te inne marki na przykład nie trzymały się, albo odpadały z twarzy, albo nie chciały się rozcierać, albo wymagały jakiejś dodatkowej bazy. I podobnie jest z y, tymi moimi ulubionymi u innych osób. To znaczy, jedyna metoda, żeby wybrać odpowiedni dla Was kolor, czy odpowiednią dla was formulację y, z którejś tam konkretnej firmy, to jest zakup próbek. Ja wiem, że nie chcę, ludzie nie chcą inwestować, nie chcą tam płacić po 10 zł. Czy po ileś w próbki minerałów, żeby sobie zobaczyć, czy to będzie działało, czy nie, ale to jest naprawdę jedyna dobra droga. Dlatego, że choćby 500 osób zachwalało najbardziej na świecie jakiś jeden konkretny rodzaj minerałów, ale Wy go nałożycie i akurat z waszą skórą on się nie będzie zgrywał, no to co Wam po tych dobrych opiniach? Trzeba naprawdę wybierać, szukać próbek, nakładać sobie na twarz, zostawić na cały dzień, zobaczyć, jak on się trzyma. U mnie nawet widzieliście kiedyś w tutorialu, jak nakładałam na twarz minerały z Lili Lolo i po prostu one odpadały mi nie trzymały mi się w ogóle na nosie. I to nie znaczy, że one są złe. One są bardzo dobre i wiele osób je kocha, ale po prostu na mojej twarzy no, nie chcą działać, nie chcą funkcjonować. Z podkładem, z jakąś bazą, tak? Same w ogóle. Więc y, to jest jedyna droga, żeby wybrać tą najlepszą firmę. To musicie po prostu zerkać, y, y, kupić sobie próbki i sprawdzić na sobie. Na pewno będą pytania o producentów, to już nie będę teraz się nad tym rozwodzić. Po prostu zrobię wam taką elegancką listę od myślniczków. Wszystko wam na dole w opisie filmu i na blogu wypiszę. I będziecie sobie mogli zerknąć y, y, i sami ocenić, w co chcecie iść. Podobnie rzecz ma się z wybieraniem koloru. To znaczy wybieranie w internecie na podstawie obrazków, na podstawie zdjęć jest no nie do końca dobrą drogą, dlatego że powiedzmy, że Wy macie inne ustawienia monitora niż producent i już ten kolor będzie zupełnie inny. Większość producentów podkładów mineralnych informuje, czy to są odcienie ciepłe, czy zimne, czy oliwkowe, czy róża, różowe bardziej, czy beżowe, więc trochę na podstawie tego można sobie radzić. Czasami są takie informacje, że dziewczyny po prostu na blogach piszą. Ja na na przykład w podkładzie jakimś tam drogeryjnym, tu sobie wpiszcie taki, który znacie, mam taki kolor, a z takiej czy takiej firmy minerały pasują mi w takim kolorze. Na tej podstawie można sobie troszkę łatwiej ocenić, które byłyby przybliżone te wasze kolory. Jeśli chodzi o jasność, no to przeważnie jest tak, że one są w kolejności od najjaśniejszych do najciemniejszych. To ja bym celowała na przykład w ten, który wydaje się Wam, że będzie Waszym kolorem, plus jeden jaśniejszy i jeden ciemniejszy. Wiem, że to jest dużo zachodu, ale pamiętajcie, że później możecie zużyć Wasze próbki minerałów również jako cienie do powiek, więc to nie będzie aż taka wielka strata. Albo gdzieś z koleżanką możecie sobie zamówić na pół czy z siostrą i, i posprawdzać, które będą u kogo dobrze wyglądały. Jeśli chodzi o dobieranie odcienia, to ja też bardzo gorąco zachęcam do pisania czy do dzwonienia do producentów i dystrybutorów. Oni po to są żeby Wam pomóc. Oni chcą Wam sprzedać te produkty, więc to im zależy na tym, żeby dobrze Wam doradzić. I myślę, że najłatwiej będzie w ten sposób postępować, żeby właśnie napisać powiedzmy, że używam takiego czy takiego koloru i moja skóra jest powiedzmy jasna i ma chłodny odcień i jaki, jaki kolor będzie pasował. No i najbardziej zależy nam na tym, żeby nasza skóra była jednolita, to znaczy, żeby twarz, szyja i dekolt były w tym samym kolorze. Nie chcemy super ciemnej twarzy i super jasnego dekoltu czy szyi, czy ciemnej szyi i jasnej twarzy i tak dalej, tak dalej, tak dalej chcemy, żeby to wszystko było, wiecie, tak w miarę jednolite. Jak już sobie zamówicie te próbki, to też który kolor będzie najbliższy Waszemu kolorowi skóry, to warto sobie tutaj na, na linii żuchwy sprawdzić. I jeżeli zobaczycie, że o nie, no to jest kompletnie żółte, to u mnie nie pasuje, albo to jest bardzo różowe, to u mnie nie pasuje, no to wtedy ten od razu możecie zdyskwalifikować. Ale jeżeli macie takie kolory, które wyglądają podobnie do Waszego koloru skóry, ale nie wiecie, czy one są w porządku, to wtedy właśnie wysypujecie z tej próbki trochę sobie tam na talerzyk, powiedzmy, nakład na pędzel, aplikujecie na całą twarz w świetle dziennym, gdzieś nie wiem, w sobotę czy w niedzielę, w jakiś dzień, kiedy możecie sobie normalnie przy, przy oknie zerknąć, jak Wasza twarz wygląda. Zostawiacie na kilka godzin, dwie, trzy, cztery godziny i sprawdzacie, czy to jest dla Was odpowiedni kolor. I to jest niestety, ale jedyna droga, która Wam pozwoli dokładnie wybrać ten odcień, który będzie dla Was idealny. No jak już sobie oceniliście, że dla Waszej skóry lepsze będą te minerały i wybraliście firmę i wybraliście sobie ten kolor, to teraz... Teraz jest najważniejsza rzecz, żeby sobie z tymi minerałami poradzić, czyli przygotowanie skóry. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że tak jak mówiłam na początku, one nie zawierają żadnych rzeczy, które będą wygładzać, które będą y, się pięknie rozprowadzać, które będą super długotrwałe. Więc one na skórze będą wyglądały trochę inaczej. Może być tak, że za pierwszą aplikacją będzie, o matko, fantastycznie, cudownie i w ogóle nigdy już nie wrócę. A może być tak, że nałożycie i będzie, o nie, no nagle mi widać suche skórki, albo nagle podkreśliły mi pory, albo moja, m, moje zmiany. Gdzieś tam mój, mój trądzik jest bardziej widoczny i to jest kluczowa sprawa, właśnie w, zanim się zabierze za, za nakładanie takich produktów na twarz. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, żeby zrobić peeling i ja nie mówię o tym, żeby skrobać tą twarz albo robić, nie wiem, peeling jakiś gruboziarnisty każdego dnia rano przed minerałami, tylko zanim zrobicie sobie to pierwsze podejście, to dzień wcześniej wieczorem zróbcie sobie peeling, żeby nie było jakichś ewentualnych suchych skórek, żeby możliwie cera była no, gładka po prostu, wtedy się lepiej rozprowadza i będziecie mogli sobie ocenić w jakiej najlepszej formie te minerały będą u Was wyglądały. Oczywiście minerały nakładamy na twarz, która była umyta, tam przejechana tonikiem i tak dalej. I teraz tutaj właśnie to i tak dalej to jest ta ważna rzecz. Od lat, naprawdę od lat, od kiedy zaczęłam używać minerałów, pojawiają się e, takie prośby, pytania. Poleć dobry krem pod minerały? I to jest tak źle zadane pytanie, że aż się we mnie gotuje zawsze. To jest tak samo jak poleć najlepszy krem. E, to jest na tej zasadzie, że dobry krem pod minerały to będzie ten który się u Ciebie dobrze sprawdza pod minerałami, więc to nie jest tak, że ja wam powiem, kup sobie ten krem i wszyscy ludzie na świecie użyją tego kremu i minerały się będą trzymały świetnie. To jest naprawdę to tak nie działa. Też postaram się zrobić Wam listę kremów, które ja polecam, od których warto zacząć, jeżeli macie skórę czy tłustą, czy suchą, czy mieszaną, i zostawię Wam na dole w opisie filmu, żeby już tutaj nie przedłużać po prostu. Jeśli chodzi o to kremowanie twarzy, to tak, możecie podejść do sprawy właściwie tak na trzy sposoby. Pierwszy jest taki, że stawiamy na pielęgnację wieczorną, czyli i wszystko to, co ma się dziać z naszą skórą, jakieś tam leczenie, nawilżanie, wygładzanie i tak dalej, przeciwzmarszczkowe działanie, robimy wieczorem. I wtedy rano tylko buzie albo przecieramy tonikiem, albo myjemy jakimś delikatnym detergentem, spryskujemy mygiełką nawilżającą i wtedy nakładamy minerały. I to jest bardzo dobra sprawa, zwłaszcza na początku, bo nie musisz się martwić o to, czy się minerały z Twoim kremem pogodzą, czy nie, tylko po prostu na skórę, która jest, która już była nawilżana przez noc, nakładamy ten nasz produkt. I to jest moim zdaniem ta jakby ta najlepsza opcja wiem że też jest mnóstwo osób które nie są w stanie nie posmarować twarzy kremem rano więc tutaj mamy opcję numer dwa czyli wybranie kremu który będzie się z tymi minerałami dogadywał dobrze czyli takiego który na skórze pozostawia nietłustą warstwę nie jest bardzo błyszczący i nie robi czegoś takiego że on się po twarzy ślizga czyli jeżeli zaczniecie pocierać palcami to on wam się zroluje jeżeli macie taki krem to na pewno on będzie zły pod minerały bo na bank te minerały w Kontakcie z tym kremem zaczną się wam rolować i to będzie jedna katastrofa. Takie kluski się zrobią na twarzy. Więc tutaj, tak jak mówię, kremy, które rekomenduję, zostawię wam na dole. Jeżeli macie jakiś swój, to po prostu musicie sprawdzać w domu, nałożyć i, i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Plus, rzecz, o której bardzo, bardzo, bardzo dużo osób zapomina, to jest fakt, że po nałożeniu kremu trzeba odczekać. To nie jest tak jak z podkładem płynnym, że nakładacie krem po to, żeby twarz miała większy poślizg, żeby tamten podkład wpłynie. Się lepiej nakładał. Nie, to będzie dok dokładnie odwrotnie. W momencie, gdzie nabierzecie na pędzel wasz podkład i dotkniecie tym pędzlem do twarzy, to w tym miejscu, gdzie był wilgotny krem, podkład się po prostu ym, zwilży, zmoczy i zrobią się takie brzydkie placki, tego się już nie da rozetrzeć. Albo jak będziecie rozcierać, to sobie tylko ym, zafundujecie zaczerwienienia. Więc trzeba odczekać przynajmniej 10 minut, yy, chyba że znajdziecie krem, który właśnie wchłania się bardzo szybko, albo w ogóle z niego zrezygnujecie. No i jest jeszcze trzecia opcja, to jest nakładanie. Ym, Albo serum, albo nakładanie kremu na trochę, już tłumaczę o co chodzi. Albo możecie nałożyć sobie na twarz jakieś lekkie serum nawilżające, yy, które niekoniecznie, o to, że ono, yy, niekoniecznie chodzi o to, że ono lekko nawilża, tylko o to, że ma lekką konsystencję, na przykład jakieś cheluronowe i na tym się świetnie trzymają minerały większości osób. Albo możecie zrobić w ten sposób, że nakładacie waszy jakiś krem ten, który macie, który lubicie, który tam jest nawilżający odżywczy, nie, nieistotne. Zostawiacie go na powiedzmy 5 minut, a następnie rozwarstwiacie Waszą chusteczkę higieniczną, czy tam ręcznik papierowy, i. I przykładacie do twarzy tak, żeby zebrać nadmiar tej, tej wilgoci, powiedzmy, czy tego, wiecie, tej tłustości, no zależy jak to chcecie nazywać. W każdym razie nadmiar tego kremu z twarzy. Odciskamy delikatnie, zdejmujemy tą chusteczkę i wtedy przechodzimy do nakładania minerałów. To są takie trzy najczęściej sprawdzające się opcje. I w tym momencie na pewno pojawią się pytania, czy trzeba używać bazy pod minerały, albo czy można używać bazy pod minerały. I już tłumaczę. To jest na tej zasadzie, że można minerały nakładać bezpośrednio na twarz. Ja tak robię i w moim przypadku to się sprawdza fantastycznie. One się trzymają prawie przez cały dzień, nie mam z tym najmniejszego problemu. Wiadomo, mechanicznie gdzieś tam podrapię, czy wydmucham nos, to się to ściera, ale to jest wszystko do poprawienia. To Wam opowiem o tym w niedzielę. Jeśli chodzi o to nakładanie bazy, jeżeli macie jakąś bazę, która na przykład ma wypełniać pory i używacie jej na co dzień, ona wam nie robi żadnego. Żadnej I chcecie z niej korzystać, to jak najbardziej możecie tej bazy bardzo cieniutką warstwę nałożyć i wtedy zaaplikować minerały. Jeżeli chcecie przedłużyć bardzo mocno trwałość makijażu i macie jakieś bazy, niekoniecznie silikonowe, tylko takie bez silikonów przedłużające trwałość, też możecie je nałożyć pod minerały i będzie w porządku. Są też takie primery, takie bazy mineralne, gdzie nakładamy po prostu cienką warstwę yy, takiego puderku, powiedzmy, i wtedy nakładamy minerały. U niektórych osób to się sprawdza. Ja osobiście nie widzę żadnej różnicy. Miałam chyba dwa. Dwa takie primery i nakładam to na twarz, i po prostu różnica jest kompletnie żadna. Tak jakbym nie nałożyła, to, to byłoby wszystko tak samo. Więc też znowu po raz dziesiąty, ale wszyscy będą rozczarowani dzisiaj. Ale niestety to jest indywidualna sprawa i musicie zobaczyć. Na początek, czy warto kupić od razu bazę i podkład? Myślę, że nie. Zacznijcie sobie od tego, że spokojnie sięgniecie po same minerały, i potem zobaczycie, czy po prostu jakaś baza będzie wam potrzebna, czy nie najczęściej dobrą bazą jest po prostu zwykły krem albo jego brak. No i ostatnia rzecz to są pędzle. Jaki pędzel wybrać? Też mnóstwo osób pyta. Ja się postarałam tutaj przynieść każdy z jakiejś innej firmy, żeby był przekrój. Najbardziej popularnym pędzlem do nakładania podkładu mineralnego jest pędzel Flat Top, czyli z takim płaskim, płaską górą. Mój jest akurat trochę ścięty, bo yy, nakładam nim dzisiaj minerały, a moje wszystkie inne są wybrane, więc sorry. Yy, w każdym razie taki pędzel daje największe krycie. On yy, najwięcej produktu rozprowadza w jednym miejscu. Łatwo się nim rozciera, ale jeżeli właśnie chcecie możliwie największego krycia, to to jest dobra opcja. Ja tak naprawdę teraz takich flat topów używam głównie do nagrywania, wtedy kiedy chcę, żeby wszystko tutaj było ładnie, bo przy tych ogromnych żarówkach, przy których ja siedzę, to wszystko widać. Nawet kropki, których normalnie nie widać w pełnym słońcu, to, to tutaj one są. Więc jeżeli chcę super mocnego krycia, to sięgam po takiego flat topa. Jeżeli chcecie tylko trochę wyrównać koloryt, albo się mało malujecie, albo lubicie takie naturalne wykończenie, to ten pędzel nie będzie, myślę, dla was odpowiedni. Lepiej się sprawdził os które chcą po prostu bardziej, bardziej tą skórę przykryć i u osób, które mają cerę bardzo suchą, myślę, że te flat topy też tak niekoniecznie. Lepsze będą inne, o których teraz opowiem. Kolejne pędzle do minerałów to są pędzle typu kabuki. Ja tu przyniosłam trzy, żeby Wam pokazać różnicę. Im bardziej zbite włosie będzie miał ten pędzel, im mniej będzie zaokrąglony i im e, będzie jakby sztywniejszy, tym mocniejsze krycie uzyskacie na twarzy. Te zaokrąglone pędzle są łatwiejsze do nakładania minerałów gdzieś tutaj w okolicach nosa, czy e, tutaj pod ustami, w okolicy oczu. E, jeśli chodzi o te właśnie większe, to może tutaj odłożę, jeśli chodzi o te trochę większe, nimi się będzie nakładało dużo szybciej ten makijaż, ale też krycie będzie dużo mniejsze i one będą wyglądały bardziej naturalnie. Ja e, bardzo lubię pędzle typu Kabuki, takie większe, bo po prostu ten makijaż się nakłada w 10 sekund i to jest gotowe. Który pędzel kabuki będzie najlepszy? No to wy sobie ocencie. Czy chcecie większego krycia, żeby on był bardziej zbity i, i, i mniejszy? Czy chcecie mniejszego krycia? To wtedy warto wybrać jakiś trochę większy, trochę mniej zbity. Bardzo też lubię takie pędzle. To jest akurat pędzelek Sephora i on ma, tak jak widzicie, to jest takie jakby kabuki, ale bardzo płaskie. Nim się bardzo szybko nakłada też makijaż i bardzo cienką warstwę można zaaplikować. Także to, to jest też bardzo fajna opcja. Jeżeli nie chcecie od razu, Inwestować w pędzel do, do nakładania podkładu, to możecie zobaczyć, jak Wam się nałoży jakimś pędzlem, który macie w domu. Bo bardzo często da się nałożyć minerały bez najmniejszego problemu pędzlem do różu. One są też właśnie podobne trochę do kabuki, bo są lekko zaokrąglone, mają troszeczkę, wiecie, to włosie, włosie jest dłuższe, więc to krycie będzie mniejsze, ale jest co do zrobienia. Czyli nie przerażajcie się, zaczynamy od próbek i od takiego pędzla, jaki macie w domu, i to już będzie dobra droga. Zatrzymam się jeszcze na sekundę przy korektorach mineralnych, bo ja ogólnie opowiadam o podkładach, ale myślę, że o, o korektory też będą pytania. Bardzo, bardzo polecam taki pędzelek typu mini kabuki. On się będzie nadawał zarówno do rozprowadzania podkładu pod oczami, wtedy będzie, wiecie, większa precyzja i on też ma, on jest mm, zaokrąglony i dosyć dużo ruchu jest w tym włosiu, ono jest mięciutkie, ale jest też dosyć zbite, więc można naprawdę porządnie tutaj rozprowadzić ten produkt. Jeśli chcecie nakładać korektor na przykład na policzki, o tym będę rozmawiać z Wami w następnym odcinku, to też warto flat topem sobie to zrobić, żeby zakryć zaczerwiać i dopiero nakładać normalnym e, pędzelkiem kabuki Wasz podkład mineralny. Albo możecie sięgnąć po takie super maleńkie pędzelki, ja bardzo lubię te pędzelki z Maestro z takim ostrym końcem i one się nadają do nakładania korektora mineralnego bezpośrednio na wypryski i wtedy to wiecie, tak trochę jak Photoshop, tylko po dotykacie gdzie macie podotykać i wszystko znika. Na dzisiaj to już wszystko, mam nadzieję, że ten film był dla Was w jakiś sposób pomocny. Jeżeli tak, zostawcie mi koniecznie łapkę w górę i zapraszam Was na piątek i niedzielę na dwa kolejne odcinki. Ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie! yeah